A co gdyby tak było więcej zabawy? Dzisiaj będziemy pompować całą rodzinę, ale nie moją, tylko Biggies, czyli pluszaki XXL. Jest dosyć spory, ale będzie ogromny, kiedy go napompujemy.
That's what she said. <laughs>
Nie wiem, czy mi się zmieści w domu. Poznajcie moją nową rodzinkę, Biggies w komplecie. Są 4 pluszaki do napompowania i guess what? Mam wszystkie. No dobrze, powinno gdzieś... Właśnie tak. Otwórz i będzie tutaj pompka. Tada! Wspaniale. Różowa. Ulubiony kolor, jakby ktoś jeszcze nie zauważył. Wypompuj mnie z pudełka.
Okej.
Okej, długo mnie prosić nie trzeba. W środku jest chyba jednorożec. Na razie wygląda dosyć, no niewyraźnie, trochę go pogięło, że tak powiem, ale doktor Zabawa zaraz tutaj zaradzi sytuacji. Powinno się pompować nogą, ale zrobię to rękoma.
No, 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 no. <laughs>
Mam wrażenie, że już wystaje coraz bardziej z pudełka. Oj, już chyba zaraz pudełko nie wytrzyma napięcia. <laughs> Napięcia.
Mm.
Rozumiecie, że pięta.
<laughs>
Trochę pięty i już tutaj wszystko pęka. O, zobaczcie, jest jego buźka już tutaj. Ej, serio to będzie duże. To jest świetny trening, kochani. O, zobaczcie, wyszedł róg jednorożca.
O!
Czuję się, jakbym wykluwała jajko. O mygy, ej, on jest serio ogromny. Myślałam, że będzie duży, ale to przeszło moje wszelkie oczekiwania. A jeszcze nie skończyłam pompować, jaka głowa jednorożca. Aż przypominają mi się wakacje, jak pompowało się materace albo różne takie rzeczy do pływania. Najgorzej, jak trzeba było robić to ustami. Straszne. Pompowałeś kiedyś ustami?
Mhm. I to nawet ma teraz taki cały.
Nie, tego bym nie dała rady, ale jakieś kółko graniaste może być.
Urodziła się jednorożca.
Urodziłam jednorożca, kochani, to jest poród, jak go nazwiemy?
Puszek. <laughs>
Puszek! Moi drodzy, Puszek przyszedł na świat, jest bardzo dużym, zdrowym noworodkiem, nawet troszkę za dużym.
I jaka waga?
Jaka waga? O, jakieś 2 gramy. Serio, jest mega leciutki. Odłączymy pępowinę.
Pewnie źle to zrobiłam. Znalazłam tutaj w pudełku zatyczki do jego dupki. Jestem doktorem po prostu, no. Ej, wyobrażacie sobie, jakby to było wziąć takiego na plażę jako piłkę i nim grać? Mega flex. Ej, super! Sama jakbym zobaczyła, że ktoś gra takim na plaży, to bym podeszła i dołączyła do zabawy, bo naprawdę wygląda to ekstra. Jest mega duży. Na tej kanapie w sumie zmieszczę się ja i dwa puszki. Napompuję jeszcze jednego, a kolejne zabiorę do córki mojego brata, żeby też miała zabawę z pompowania. Kocham cię. Wzięłam królika, bo Kindze bardzo się podoba i otworzę go zupełnie inaczej niż się powinno to robić, bo jestem ciekawa, jak wygląda nienapompowany. Jaki flaczek! <gasps> O Boże! Czy to jest królik serio ze skrzydełkami? Mamy naszego słodkiego króliczka, ale wygląda troszkę mizernie. Zabierzemy go do babci na obiad. Typowy obiad u babci. Nie wiem jak wy, ale ja idę na obiad babci tak, a wracam tak. By the way, niedługo święta i piszemy wszyscy swoje ulubione zimowe i świąteczne potrawy. Moje to ciastka korzenne, zimowa herbata, pierogi.
Ja mogę mieć tylko pierogi <laughs> i nic więcej.
<laughs> Ja też mogę mieć tylko pierogi. Dobra, teraz robię resuscytację. Jak go nazwiemy? Albo ją, w sumie to chyba ona.
No i tak.
Sparkle.
O, mhm.
Sparkle. One chyba mają swoje nazwy w ogóle. Królik, rabbit. <laughs> Dobra, nieważne.
O!
Nieważne.
Ambitnie. <laughs>
<laughs> Ale okej, pouczmy się angielskiego. Królik po angielsku to rabbit. Jednorożec to unicorn. Angielski z Martyną Zabawą.
Jak wygląda śmiesznie.
A w ogóle wszystkie chyba są jednorożcami, nie?
Smok ma nawet dwa rogi.
Dwa rogi? Rymuje się z pierogi. Dobrze, że to są słodkie stworzonka, a nie jakieś dmuchane burgery czy pierogi. Ale w sumie taki dmuchany pieróg. Super by to było, bym chyba jako poduszkę go sobie dała.
To chyba każdy Polak powinien mieć takiego pieroga dmuchanego w domu.
<laughs> Jak dostajesz obywatelstwo polskie, to powinieneś dostać do tego dmuchanego pieroga.
Mhm.
Ja nie wiem, czym ten rząd się zajmuje, jak nie takimi rzeczami. Powinien mnie chyba zatrudnić.
Teraz powinno być jakieś dofinansowanie na pierogi.
Dofinansowanie na pierogi.
<laughs>
W ogóle poseł Martyna i poseł Kinga. Kinga daje czadu. Sparkle, czyli nasza iskierka, jest już napompowana. Zobaczcie, jaka jest słodka. Ma serduszka w oczach. Jednorożny jednorożec róg. Uszka takie, proszę bardzo, tutaj z holo i brokatem. O, jaki brzuszek najedzony po obiedzie u Martyny Zabawy. Yummy, były dmuchane pierogi w menu. Czy to nie jest najsłodsze na świecie? Wow. A jest taki leciutki, że mógłby odlecieć hen daleko. Jakbym była nim, to jak bocian właśnie poleciałabym do Afryki trochę się ogrzać, bo już przyznam, że na dworze to żenada jest. Ale w sumie to lubię jesień i zimę. W tym roku wyjątkowo bardzo, jest po prostu fajnie. Dobra, lecimy.
Poznajcie Idkę, córkę mojego brata Marcina, którego możecie znać już z mojego kanału. Idka jeszcze nigdy nie była. <laughs> Idka, ile masz lat? 3? 3,5 już masz.
Tak.
Przyniosłam Idce dzisiaj Biggies. Już tu nie mogę się doczekać i troszkę już otworzę, ale poczekaj, bo sobie zepsujesz najlepszą zabawę. Zobacz. Otwieramy z boku.
Taka pompka.
I wiesz, co z nią trzeba zrobić?
Aha.
Może nóżką?
Ty teraz.
<laughs>
A później niebie.
A później niebieski. Teraz mamy fioletowego smoka. Wow, można nim grać jak w piłkę.
Ej, on jest taki wielki już.
Dobra, ja chyba muszę po prostu zdjąć kapcia, <laughs> bo tak będzie.
Mała stópka. Boję się tego smoka.
Boisz się? Smoczka?
Ja nie boję się prawdziwych smoków, a małp nie. Tylko
Ale ten jest fioletowy i on jest bajkowy.
tata się nie boi prawdziwych smoków?
Nie, nie boję.
Tata się nie boi.
No bo tata jest poskramiaczem smoku.
Poskramiaczem.
Teraz wjeżdża do akcji Marcin tata. No i to jest prawdziwe pompowanie. Trzeba było tak od razu.
Teraz ja.
<laughs> Ja myślę, że już jest smok gotowy. Jak go nazwiemy?
Marcin.
Marcin! Nazwiemy smoka Marcin.
Ja chcę zobaczyć, jak on lata. Lata! Polata! Cześć! Teraz do mnie.
Pompuję.
Do mnie!
<laughs> Brawo! A teraz ty do mnie. No i super!
Teraz otwórzmy ten. Tam jest piesek.
Jest piesek.
I nie dam rady.
No bo Idka nie ma siły. Idka nie ma siły, potrzebujemy Marcina. Normalny wieczór. Wow! W końcu!
Ale wybuchło.
Wyszedł piesek.
Wybuchnął. Wybuchnął!
Zobacz, jakie ma uszy, jak go podrzucam. Jakby miał skrzydełka w sumie. To jak nazwałyśmy pieska?
Melania.
Melania.
Usiądzie na moim.
Nie wiem, czy może na tym siadać.
Będę
W sensie ja na pewno jestem za ciężka.
trzymaj mnie. Cześć, cześć.
No dobra, my lecimy się bawić w nieskończoność.
Mój komputer.
<laughs> Co to było?
Papi, papi, tata. Tata, babi, tata. Babi, tata, babi, tata.